Tak szczerze to mi trochę żal Weroniki. Jej całe kurwa życie internetowe to jest... To jest próbowanie przekazać ludziom, że nie jest plastikiem. A w międzyczasie robi operację i ludzie mają argumenty. Znaczy wiecie, że takim, takim kurwa plastikiem co na siano, na fame, et cetera leci. Trochę mi jej żal jest. Tak totalnie szczerze. Może sam się po tego liścia zgłoszę. Znaczy ja nie uważam, żeby Wersow była głupia. Nie uważam ogólnie, żeby żadna osoba, która w internecie coś była w stanie osiągnąć, nie będąc... Chociaż kurwa. Bo to też... Bo to chciałem powiedzieć, nie będąc sztucznie pompowanym, nie? Ale moim zdaniem jedną rzeczą jest jak... Yy, jak ktoś ci da kurwa, może nie tyle, że wędkę, ale kuter rybacki i coś sobie sam tam złowisz. A inną rzeczą jest, bo są ludzie, którzy i tak by tego nie wykorzystali, nie? No coś musi tutaj, coś musi tutaj sobą prezentować. No. Trochę żal, z drugiej strony sama zgotowała sobie taki los. Wiesz co? Hmm. Kurwa, mi się wydaje, że, że źle jej doradzili w pewnym momencie. I, i tyle. I ona teraz jest też w takim stejcie. Mi się wydaje, że ktoś jej powiedział, dobra, weź to zignoruj wtedy, jak się te filmy Wardęgi zaczęły. I zobaczcie, to teraz. Typiara wrzuciła TikToka jeden dzień temu, nie ukradłam loga, to nie plotki, to prawda. W każdej plotce jest ziarenko prawdy i to są najbardziej lajkowane komentarze, nie? No to... No nie mów, że ci pozwolą bronić te studia, skoro tak się już pochwaliłaś wiedzą sprawa. Same fakty. Powinno być fakty, które słyszałem na swój temat. I na tyle, na ile ja znam zachowanie przeciętnych influencerów, to ona czyta te komentarze i pewnie jest jej przykro. Więc no. Ja nie jestem jakimś tam zwolennikiem, nie jestem jakimś tam zwolennikiem jej zachowania w ostatnich miesiącach. Ale kurwa, ile jej to będą wypominać. Zaraz ktoś powie, kurwa, za błędy trzeba płacić, nie? Ile czasu? Zresztą też nikogo nie zabiła, nie?